Z racji tego, że niedługo Włochy dostaną całkowicie nowy update i całkowicie inne drzewko, postanowiłem, moi drodzy, zagrać Włochami. Drzewko włoskie, nie oszukujmy się, jest jakie jest, ale wydaje mi się, że Włochami nadal można się fajnie pobawić w Hearts of Iron cztery i chcę wam to dzisiaj pokazać. Włochy to jest kraj, który może dosłownie zdominować cały świat bardzo szybko i w bardzo prosty sposób, lecz ja bym chciał zagrać troszeczkę inaczej. Na początku wybierzemy sobie, moi drodzy, żadnego celu nie będziemy wybierać, tylko czekamy na sto pięćdziesiąt siły politycznej i dopiero zacznie się zabawa. Ja sobie zacznę organizować tutaj jednostki w Etiopii, żeby załapać darmowego expa, a wam przypominam, moi drodzy, że jeżeli chcecie więcej odcinków z Hearts of Iron i częściej content z Hearts of Iron na moim kanale, to żebyście zostawili lajka, a jeżeli ktoś z was jest nowy na tym kanale, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Jedną z większych bolączek Włoch jest też to, że nie mają demagoga wojskowego, nie? Tylko mają gościa od ekspertów, yy, tylko mają gościa od mm, wojny mobilnej i mają gościa od planu Wielkiej Bitwy. Nie ma tutaj demagoga wojskowego, więc jest trochę sadge. Rozpoczniemy też budowę fabryk cywilnych oczywiście, bo wojskowych mi się na razie jeszcze nie opłaca. No i super, możemy zaczynać. I teraz najważniejsze jest to, aby nie pokonać Etiopii. Wiem, jak to brzmi, ale to jest naprawdę jest jedna z ważniejszych rzeczy na razie, żeby jeszcze Etiopii nie pokonywać. Ponieważ jak jesteśmy w wojnie, to będziemy mogli szybko przełączyć się na gospodarkę wojenną. Mniej więcej jak będziemy mieli sto pięćdziesiąt siły politycznej, no to warto wejść na gospodarkę wojenną i warto, ja zawsze lubię tego gościa dawać na marszałka, wiecie dlaczego? Bo on ma później tutaj dostęp do perka nieugięty obrońca. Nie wiem dlaczego, po prostu czuję tego gościa i bardzo fajnie to wygląda. Nie robimy tutaj nic i, te, i wiem, że jest taktyka, że można dać się pokonać tutaj Etiopii, żeby skipnąć ten cel i szybciej zaatakować Jugosławię, być wojnę z Francją. Ja chcę zagrać po swojemu, tak? Ja chcę zagrać po swojemu, po prostu. Teraz wysyłamy ludzi do ataku, oczywiście tutaj na bliskie wsparcie. Nasze dywizje sobie bez problemu poradzą z Etiopią, niech sobie troszkę expa nabiją i będzie ok. Oczywiście to szybko anektujemy, zmieniamy cały template teraz w kawalerię. Chłopaki wracają do domu i czekamy, bo w trzydziestym ósmym roku, około w trzydziestym ósmym roku, Francja zdejmie gwarancję niepodległości z Jugosławii. Tylko i wyłącznie na to czekam, nie? Drugiego gościa za siłę polityczną wybiorę sobie byczka od y, fabryk cywilnych. Tak, bo aktualnie będę budował głównie cywilki na Włoszech, żeby rozpędzić ich gospodarkę. Teraz warto, moi drodzy, ja, mnie nawet nie interesuje, kto wygra tą wojnę, bo my już wiemy od razu, kto wygra. Wysyłam tu od razu dwie dywizje, tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić wsparcie dla nacjonalistycznej Hiszpanii, żeby odblokowały mi się te fokusy, nie? Bo to będzie jedna z lepszych rzeczy. Lubię z tej opcji korzystać, obietnicę pokoju, nie? Żeby napierdzielać po prostu stabilność do stówki. War support to się nabije bez problemu, ale ze stabilnością może być problem, nie? Flota mnie nie interesuje kompletnie w tej grze, więc po prostu zostawiam na razie tak jak jest. Dobra, i teraz okupacja Albanii szybka. Brakuje nam tysiąc osiemset sztuk artylerii. Mam osiem tysięcy broni na plus. Mam dwadzieścia... trzydzieści siedem dywizji mam, bo tych dwóch nie liczę po prostu. I moi drodzy, yy, to będą dywizje, które będą musiały wystarczyć do podbicia połowy Europy. Czekam, aż Francja zdejmie z nich gwarancję, ale ustawię od razu, żeby robić przejmij sporny region, tak? I będę czekał, aż Francuzi zdejmą łapkę. Wiecie co? Zastanawiam się, czy nie pójść naprawdę w eksperta od wojny mobilnej. Mimo że olałbym to szczerze i z chęcią poszedłbym w Superior Firepower. Tak serio, nie? Chciałbym tędy iść Włochami, bo to jest strong dla Włoch, ale mogę iść w Kurde, mam dylemat, nie? Więc nawet nie będę wybierał demagoga do y, wojskowości, będę musiał kupować doktrynę za full, nie? Po prostu. Okej, i po zrobieniu okupacji Albanii olewamy wszystko i teraz, moi drodzy, lecimy w zaopatrzenie wojsk tylko i wyłącznie dlatego, że tu są fabryki cywilne i wojskowe, nie? No i teraz mamy niezły problem, ponieważ y, ja mam cel praktycznie na jakiś czas i musimy czekać, aż Francja zdejmie gwarancję. I dopóki Francja nie zdejmie gwarancji, wojny wypowiadać nie będę, bo na razie robienie gospodarki mnie bardziej satysfakcjonuje. Będę ca- O, akurat teraz zdjęli, nie? Wypowiadam wojnę. Mam nadzieję, że Rumunia i Jugosławia przyjmą wezwanie do tej wojny, oczywiście. Tak, Czesi przyjęli, świetnie, i Rumuni też. Idealnie. Czekamy na nasze lotnictwo. Bierzemy sobie, moi drodzy, cztery fabryki od Stanów Zjednoczonych na paliwko. Oho, wspaniale. Rozdzielmy to jeszcze na lotniska. Super. I teraz prowadzimy ofensywę, moi drodzy. Mimo że mamy na minusie osiemset sztuk artylerii, to rusza nasza dwadzieścia dywizji po prostu złomować przed sobą przeciwnika i te armie lekko też puszczają się do przodu. Tutaj wspaniale, bo Jugosławia mnie będzie cały czas atakować, więc luzik, nie? Jeszcze dwie dywizje mi wróciły do domu. Mogę je zmienić i przydzielić do moich armii, więc zarąbiście. I w momencie kapitulacji Jugosławii muszę się wycofać, wpuścić Rumunów, wejść w Rumunów, wycofać się, wpuścić Czechów i wejść w Czechów. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, nie? Jak możecie zobaczyć, no pokonanie tutaj Jugosławii raczej zbyt wiele, zbyt trudne nie jest, tak? Więc yy, raczej Jugosławia to polegnie dosyć szybko. O, jeszcze tutaj będzie zaopatrzenie wspólne, świetnie, tylko trzeba koleje jakieś za zająć. I teraz jest trik, bo mógłbym zająć całe Czechy, nie oddawać Niemcom Sudetów i podbić je w trzydziestym ósmym roku, ale ja bym nie chciał tak sobie upraszczać rozgrywki, mm, tylko chciałbym spróbować czegoś innego. Zresztą zaraz wam pokażę. O, Jugosławia kapituluje. I teraz czekamy, moi drodzy, na Rumunię. Czekamy na Rumunię teraz, bo Rumunia powinna wejść tutaj agresywnie na nasze tereny. Okej, tymi dywizjami ucieknę jak najszybciej. Niech sobie zajmą Belgrad, wiecie, niech wyjdą, bo nie ma sensu tutaj z nimi stać piętnaście lat w jednej prowincji, nie? Tak naprawdę. I robimy dalej rozwój przemysłu i zobaczcie, ja przez cały ten czas nie zrobiłem ani jednej fabryki wojskowej. Cały czas sobie robię cywilki, nie? Pierwsza doktryna powietrzna, samoloty za niedługo dodamy do produkcji, lepsze pistoleciki oczywiście. I niech Rumunia wchodzi jak najgłębiej. Jak Rumuni weszli już na większość terenu, ustawiamy sobie planik, w sensie wysyłamy nasze dywizje i razem z naszym powietrzem staramy się im po prostu uprzykrzyć życie, albo po prostu przez team rolujemy ich po prostu przez frontalnie, tak? A, oczywiście Forza e, Last Standing to czekamy. O, i tutaj się zobaczcie, dywizja kawalerii. Ale szkoda, że tu nie mam zaopatrzenia. Czekajcie chwilę, okej. Jakbyśmy tutaj wjechali. Ty, jakby mi się udało to zrobić, to by był hit, nie? I puszczamy plan frontalny, zobaczymy. Nie, nie, nie uda mi się ich okrążyć, nie ma opcji. Dobra, w takim razie puszujmy po prostu na tępym puszu i zbierajmy doświadczenie. Na razie nie wybieram jeszcze sobie żadnych perków. Niech sobie chłopaki tutaj ekspią. Niech im levelek rośnie. Później ich ulepszymy po wojnie, bo z tej wojny musimy wyjść tak jakby z maksymalnie ulepszym, ulepszonymi dowódcami, żeby oni później byli w stanie aliantów rozjechać bez żadnego problemu, nie? Wypuszczamy Rumunów jeszcze raz tutaj, bo źle ich wypuściłem, moi drodzy, po prostu. E, czekamy, żeby sobie zajęli tutaj tereny, zobaczcie, w głębi. Bez problemu będą chłopaki szli do przodu. Zapraszam jak najgłębiej. W międzyczasie robię sobie dalej drzewko. Teraz spróbujemy troszeczkę inaczej zadziałać, czyli bardziej tutaj pójść w okrążenie, w jakieś manewry właśnie i pchanie tutaj pustych dywizji bez organizacji z moim lotnictwem. Oho, właśnie o to chodzi, moi drodzy. No i świetnie.
Zobaczcie. Wystarczyło chwilę użyć mózgu, nie? Dosłownie na sekundę. Mhm. Oni tutaj będą tracić organizację. Po prostu rozkażemy teraz naszym jednostkom ich, jakby to powiedzieć, no miażdżyć tylko i wyłącznie, żeby wchodzili jak najgłębiej. Musimy zlikwidować ten kocioł przed przeprowadzeniem praktycznie takiej jednej wielkiej y, ofensywy, która ich wykrwawi, nie? Tak już praktycznie do końca. Oho, do widzenia panowie. Patrzcie, jak oni się tu trzymają, nie? Gigaczad Rumunii. Patrzcie, ile im dywizji, przecież ja im całą armię tutaj wybijam. I do widzenia. To było dosyć dziwne. No i teraz się już mogę przygotować dosłownie do frontalnego ataku, więc przeniosę tutaj kasy bliżej nad Rumunię i zrobimy taką dominację i teraz raz. I nieważne, czy mają force, y, ten defensywę, czy nie, po prostu lecimy przed siebie, bo jesteśmy czterdzieści razy y, bardziej silniejsi, nie? I tutaj już się wbijamy na jolo. Jak dzik po prostu lecę. Przez całą Rumunię, zobacz. Taka wycieczka dosłownie. A Czechów będę musiał po prostu zezłomować frontalnie i tyle. Już mam artylerię na plus, więc to witam bardzo serdecznie. No i witamy bardzo Księstwo Rumunii. Oho, i teraz, moi drodzy Czesi, brać całe moje lotnictwo, lecieć do przodu. Bez względu na to, ilu jest tu Czechów, musimy atakować na pięćset procent i ich po prostu przepalić, nie? Na linii frontu. No i tutaj z Czechami to jest, moi drodzy, tak szczerze, dosyć łatwa sprawa, tak naprawdę. Patrzcie, w Rzeszowie stoi dziesięć... Jezus, dobra, ja się chyba stąd wycofam, nie? Dobra, wiecie co? Zmieniam plan, nie? Zmieniam plan dosłownie. Jezus Maria, po dziesięć dywizji na, na kratce, nie? Ja pierdzielę, aż się popłakałem. I zobaczcie, jaką mamy dobrą gospodarkę teraz mocną. I robimy dalej cywilki. Mhm. Świetnie, niech moje dywizje sobie tutaj staną i czekamy, aż Czesi wejdą do środka. Dobra, teraz wracamy z chłopakami na front i moi drodzy, dzięki mojemu lotnictwu nawet jesteśmy w stanie w górach przebić e, czeską dywizję i staramy się tutaj uderzyć na północ. Te dywizje są zbyt słabe, żeby puszować raczej, chociaż to, to wygląda na dosyć zabawnie. Patrz, jak uciekają. Dobra, moi drodzy, to jest ten okres. To jest ta chwila, nie? To jest ten okres i to jest ten moment, to jest ta, to jest ta chwila. This is this moment, nie? Czekaj, czy ja właśnie okrążę całą czeską armię? Czekaj chwilę. Tak! Boże, siadło! Co ty gadasz? Ale siadło, ty! <laughs> Ale siadło! Ło, chłopie, cała czeska armia tutaj siadła w tym, w tym kociołku, nie? Tylko żeby ten się utrzymał, Andrzejek. To będę przeszczęśliwy, nie? Weź się wycofaj do niego. Tak jest, dobrze, bronić się, panowie. Nie, jak oni mi stąd uciekną, to się wkurzę, nie? Nie, nie uciekną mi, dobra. Jedziemy, zobacz. Cała czeska armia w górach, nie? Boże kochany. Pięknie to wygląda. Teraz muszę po prostu chwilkę poczekać, bo zbijanie organizacji tylu dywizjom. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Ej, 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 ej. I, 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 i. I do widzenia. Chłopy wyparowały. Dobra, yy, prowadzimy już ofensywę na Czechy. Musimy jak najszybciej zdobyć yy, Pragę. A tu już nie będzie problemu. No i tutaj to już jest praktycznie, jak sami widzicie, przechadzka po parku, jak Cze- Czechom zostało nie wiem ile dywizji. Sześć, nie? <laughs> To, to już nie mamy raczej o czym rozmawiać, bo tylko moje wojska muszą dotrzeć na front i, i cześć. Dobra, i bierzemy wszystko i nie będę brał tutaj Sudetów, nie? Żeby nie prowokować Niemiec, bo tak naprawdę to wygląda na to, że musimy się tylko przejechać po Francji i po Anglii, co nie? I mógłbym to zrobić, nawet teraz. To jest moment po pokonaniu tych państw, w których mm, kończymy budować fabryki e, cywilne i zaczynamy spamować fabrykami wojskowymi. Nasz przemysł wygląda wspaniale, że tak powiem. Zaczniemy później produkować lotnictwo. W międzyczasie czekamy, aż Adolf zacznie robić zadymkę w Europie, no to zażądamy tutaj, moi drodzy, wysepek od Hiszpanii. I widzę, że Hiszpanie się zgodzili, więc świetnie. Nie poszliśmy w nich, z nimi w ten sojusz, bo jest bezużyteczny, tak trochę. Mimo że mógłbym zaatakować na dwa baty Francję, to jednak wolę tutaj frontalnie ich zmiażdżyć. Z bronią nie będzie zaraz, zaraz problemu. Za chwilę coraz więcej fabryk będę dostawał z terenów okupowanych, bo mamy tutaj, zobaczcie, już compliance na wysokim poziomie. Najbardziej mi na Czechach zależy. Moi drodzy, Z S R R żąda. Zapomniałem o tym. Ale będzie, ale mam świetny pomysł. Boże kochany, już się... O Jezus, cicho, cicho, cicho. Ale mam świetny pomysł, moi drodzy. Wezmę sobie jakiegokolwiek innego dowódcę. Jezus, co my zrobimy tymi Włochami? Zobaczycie, nie? Zobaczycie, co my nimi zrobimy. Tutaj oczywiście atak na Polskę. Z tego, co widzę, to Polska chyba długo nie wytrzyma, z tego, co mogę zobaczyć. A mi już compliance'ik bardzo ładnie wzrósł. Zobaczcie, dwadzieścia pięć procent, czterdzieści osiem procent, ale tutaj będzie Diablo, nie? Jak Sowieci wypowiedzą mi wojnę, to będę wybiję im całą armię w tych dwóch prowincjach w porcie i później puszczę plan i zdobędę całe Z S R R, nie? czterysta I Q grindset GigaChat Italian Player. Zamierzam sobie tutaj jeszcze rozbudować punkt z zaopatrzeniem, tak jak i zamierzam sobie rozbudować, moi drodzy, koleje. Niestety nie mogę już chyba kliknąć tego celu, nie? Niestety. No to cóż, wybudujemy sobie w długim okresie tutaj punkt z zaopatrzeniem po prostu, żeby mieć lepsze suple i będzie super. Wiecie co, nie sądziłem, że będę musiał Lend-Lease'a wysyłać dla Niemiec, e, jeżeli chodzi o bombowce i samoloty, bo chłopy sobie z Polską nie mogą poradzić, czajcie to? Na jednym froncie prostym. To jest super sprawa. Kurde, chciałem wysłać ochotników, żeby pomóc im zająć Warszawę, nie? W tej samej sekundzie Z S R R mi wojnę wypowiedziało. Możemy się założyć o dziesięć subskrypcji, moi drodzy, że Ruscy zrobią tu desant na te porty. Idę na to. No i czekam, aż Ruscy mnie zaatakują. O, właśnie o tym mówię, zobaczcie. Tydzień wojna, Ruscy już pięćdziesiąt koła ludzi stracili. Porwaleczko. No cóż, siedzimy i czekamy. Jest! Przybyli moi chłopcy. Świetni, piękni, purpurowi, no. No już się nie mogłem doczekać, tylko w złe prowincje lądujecie, bracia. A dobre jednak, dobra. Okej. Jednak dobre prowincje, moi drodzy. Zapomniałem się, widzicie. Jest! Kurde, ile można było czekać, no. Ile można było dosłownie, no. Ile można było. Tylko teraz to trochę naprawili i trzeba ręcznie klikać. Zobaczcie. <laughs> Zaraz przelecą dosłownie, nie dość, że tu się będą wypalać. O, właśnie, zobacz. I teraz, moi drodzy, ty, wybudował mi się tutaj supply hub i mam takie zaopatrzenie, że ja tu mogę stać dwa tygodnie, nie? Teraz musimy tylko i wyłącznie czekać, atakować, co nie? I wciskam przycisk H, jak Ruscy zostaną wypaleni z prowincji. Zobaczcie. Bum i pyk. I cały czas ja nawet na front nie muszę patrzeć, bo wiem, co tu się dzieje. Tylko tutaj y, chodzi mi o walkę, nie? Zobacz. O, dwie dywizje pancerne, dzięki. <laughs> Dziękuję, chłopaki. I po prostu czekamy dalej, nie? I tak będziemy właśnie niszczyć całą armię Związku Radzieckiego, moi drodzy. Bo bot musi zabezpieczyć tą prowincję za wszelką cenę, nie? Ale nie może tego zrobić, bo cały czas mu tu giną jednostki, a on tu cały czas będzie wysyłał jednostki. Zobaczcie. Ruskie mają teraz od stu osiemnastu do trzystu dywizji, nie? Zobaczymy za dziesięć minut, ok? Zobaczymy za dziesięć minut. A, przypominam, że w międzyczasie oni cały czas tu atakują i cały czas się wypalają na froncie, nie? Ruscy mają już strat osiemset tysięcy, mieli dużo dywizji, teraz już mają dziewięćdziesiąt, zobacz, mieli sto osiemnaście do trzystu, teraz mają dziewięćdziesiąt, dwieście czterdzieści. Spokojnie. Przypominam, że ja mam pełen equipment cały czas i mogę dołożyć do tych gości artylerię rakietową i jeszcze rekrutujemy kolejne dwadzieścia cztery dywizje, żeby zapełnić tutaj piątkę i tutaj dorekrutować jeszcze możemy, moi drodzy, średnio z, dwie, z dwadzieścia jeden dywizji. Nie? To będzie armia, która zrówna Związek Radziecki. Zobacz, oni już tu wojsko przestali wysyłać, nie?
<laughs> To się nie dzieje, nie? To się nie dzieje. Dlaczego Z S R R kawalerią robi mi desant na... Nie, to, to, to nie jest możliwe, nie? Po prostu. To nie, ja nie wierzę w to po prostu, co ja widzę. Wiesz, że Ruski mi się zdesantował prawdopodobnie z Leningradu tutaj? Ruski mi się na Kalagri zdesantował. Ruski mi się na Kalagri zdesantował, nie? Z Leningradu, stary. No to jest mistrzostwo świata przecież. I tutaj, Boże, i tutaj co jest? <laughs> Nie, no nie wierzę w to po prostu. No zaraz się zeszczam ze śmiechu, autentycznie. No mistrzostwo świata, no. Dobrze, że miałem tutaj jakieś dywizje wzięte, no bo naprawdę, no, po prostu hit. I oni mi tą kawalerią się tu zdesantowali. Ja ich tutaj dogonię i ich tutaj poniszczę, nie? Ale no sam fakt, to jest po prostu, no już po prostu hit. A ja tutaj dalej będę stał i im wybijał będę dywizję, nie? No, moje dywizje już wracają, widzicie, tutaj zniszczą, tu zniszczą, bo to kawaleria zwykła jest. O kurde, tyle dywizji aż Ruscy przysyłają? Naprawdę muszą mnie lubić, nie? Nie, no nie wierzę. Just Hearts of Iron. Just Hearts of Iron, wiesz o co chodzi? Zobacz. Just Hearts of Iron. Okej, Just Hearts of Iron, nie? Z S R R żąda Besarabii. Nie, nie mamy szans. Wiesz o co chodzi? Nie, nie mamy szans. No wiesz co, nie mamy szans, totalnie. Nic nie będziecie dostawać za darmo, no. Po prostu mistrzostwo świata, no. Rumunia odrzuciła radzieckie żądania, cześć? Kolejny desant. Nie, no nie wierzę, Ruscy to mnie... Powiem wam tak szczerze, chciałem troszeczkę im ponabijać strat. Naprawdę, chciałem im ponabijać strat, pobawić się z nimi i tak dalej. Ale to nie ma sensu, szczerze. Bo ich trzeba po prostu podbić, bo to jest podniecanie się wybijaniem jednostek sportu albo tutaj, to jest tak jakbyś wygrał z osobą niewidomą konkurs strzelecki do tarczy na przykład, nie? Na strzelnicy. Jednym punktem. No niby wygrałeś, ale co to za zwycięstwo, wiesz o co chodzi? Więc po prostu chyba puszczę plan i zmiażdżę tą wielką armię czerwoną. A propos. <laughs> Oj, oj, oj. <laughs> Dobra, więc weźmiemy teraz tę dywizję już do siebie. Przyłączymy tutaj armię, moi drodzy. Właśnie o tym mówię. Przyłączymy wszystkie armie na front. Weźmiemy sobie tutaj resztki, dosłownie resztki naszego lotnictwa. Właśnie o tym mówię. Damy sobie tutaj dominację nad Ukrainą i nad Polską. Właśnie w ten sposób. Moje dywizje się przygotowują. Ale ty dobrze, chociaż chłop sobie perków nabił i experience'a, nie? Więc chyba plusy jednak są. Dobra. I teraz, moi drodzy, zaczynamy po prostu złomowanie, tak zwane. Czyli puszczamy plan i podbijamy Związek Radziecki cały. Yy, jakby to powiedzieć? Ruscy mają dywizji czterdzieści do dziewięćdziesięciu, stracili dwa miliony ludzi. Nie zdziwiłbym się kompletnie, gdyby wykonali jeszcze jakikolwiek desant do Włoch, nie? To jest, to jest właśnie możliwe. A tutaj, no to sami widzicie, no to jest tak jakby wejście na puste prowincje do Związku Radzieckiego. Tak o, po prostu sobie wchodzimy i, i tylko tyle. Oni muszą skapitulować i to jest wszystko, tak naprawdę. <laughs> Jedynym problemem będą linie zaopatrzeniowe, które muszę przejąć. Nie wiem, czemu to jest problem z zaopatrzeniem, jak ciężarówek nie mam, rzeczywiście. Zaraz to wszystko naładujemy, nie? Od dzisiaj macie mówić na mnie, że jestem jasnowidzem, nie? Po prostu jestem jasnowidzem, wiesz o co chodzi. Kolejny desant. Patrz, armia włoska napierdziela prosto na Moskwę, nie? Zrównuje cię z ziemią. Co robisz? Ostateczny desant na jakieś wioski w Konstance w Rumunii, stary. I tutaj sobie zrobimy pakt stalowy, tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym sobie szybciej wybadać, moi drodzy, bomby atomowe. Po prostu. O, tutaj sobie wejdziemy, moi drodzy, na Bałkanki. Boże, na Kaukaz, na jakie Kany. Czekajcie, bo analfabetów mi się odpalił. E, oczywiście mamy minusy w broni i tak dalej, no to jest logiczne, attrition, tak. Ale no po Z S R R to już raczej nic mnie tutaj nie zatrzyma teraz. Ale jest duży plus. Mój gościu dostał atak armii, czyli przynajmniej mogę sobie teraz to zmienić na atak i mogę zmarnować siłę polityczną w cokolwiek. I no czekamy na kapitulację Z S R R, tak? Trochę to potrwa, ale trochę to potrwa, ale będzie okej. Z S R R, moi drodzy, jest praktycznie już rozbite, nie? Tak naprawdę. Jedyna zmiana, jaką, jaką zrobię, to będzie przenieść po prostu lotnictwo nad Moskwę. Nie wiem, ile tutaj maszyn lata. Dużo. Troszkę sprawimy im chociaż lekki może problem w powietrzu. Ruscy na force ataku mnie atakują, wiesz o co chodzi. Dobra, poczekajmy trochę i zmienimy sobie manpower na wyższy zaraz. Powiem wam szczerze, że ogromne, ogromnie duże siły idą na garnizonowanie Rosji. Jakby to powiedzieć, Moskwa to jest dosłownie na push. Dobra, okrążyłem sobie tutaj Moskwę. Super. I teraz zrobimy tak. No i Moskwa moja. Ja, może Niemcy by dali coś do garnizonowania. Nie, nie wesprą mnie, bo się... Poty, poczekaj, a dołączę do ich frakcji, nie? I teraz. Czekaj, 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 czekaj. Nie wesprą mnie. Ma za mało zasobów ludzkich, Rzesza. Co jest? Nie, czekaj, nie wierzę w to. Ale mam pomysł. Czekaj, czekaj, opuść frakcję. Spróbujemy dołączyć do Japończyków, żeby Chińczycy nam manpower do garnizonowania. A nie, Boże, Niemcy wypowiedzieli wojnę Ruskim. Ale po co? Przecież ja to zwyciężyłem sam. Na cholerę mi to Niemcy w tej wojnie, tak naprawdę. Nie chcą mnie, nie chcą mnie we frakcji, szkoda. Tylko irytuje mnie to, że w Rosji, żeby ją skapitulować, to trzeba dosłownie, wiesz, dojechać aż do Władywostoku, nie? To jest irytujące. Ej, nie, to mi się jeszcze nie zdarzyło, nie? Tak naprawdę. Polska Ludowa powstała, stary, na terenach okupowanych i ma ze mną wojnę. Czaj, że ja nie jestem przygotowany. Dobra, no to trudno, nie? Polska Ludowa, stary, czaisz to? Polska Ludowa powstała. Ile ona ma dywizji? Ona ma więcej dywizji niż Z S R R, chłopie, nie? Musiałem zmienić prawo poboru. A, kurde. Dobra, wysłałem tutaj czterdzieści osiem dywizji, tą wielką Polską Ludowę, Ludową. A Ruscy mają do kapitulacji ile? dwadzieścia osiem procent, Jezu. No i teraz Ruscy mi odepchną front, bo ja muszę Polskę zniszczyć, bo Niemcy nie będą w stanie, bo nie będą z nią w stanie wojny, nie? Jezus Maria, kurde, co tu się dzieje? Dobra, trzeba, moi drodzy, zlikwidować polski problem, który mi tutaj wyskoczył. Mm, i później dopuszować, dopuszować już do końca Z S R R po prostu. Mhm. Tutaj oczywiście, a no tak, bo muszę jeszcze poczekać na Last Standa, zapomniałem. Ty, czekaj, bo nie, ja, tutaj jest otwarty w ogóle front, nie? Na samym środku. Sprawdzę, co się stanie, jak wejdę do Białegostoku. Po prostu tak losowo dwoma dywizjami. Czy oni skapitulują wtedy? O, tutaj jedna bohaterska czterdzieści jeden broni. Jesteśmy już na wszystkich dorosłych, więc jest świetnie. Jestem w Białymstoku i co teraz? Aha, oni mają drugą stolicę. No dobra. I po tym co? Będą mieli trzecią? Oczywiście, że tak. W Lwowie teraz, super. Jeszcze Wilno, zobacz. Ale zaraza się rozprzestrzenia, z miasta na miasto skacze, nie? No i zobaczcie, sam podbiłem Z S R R i jestem w dziewięćdziesięciu procentach przekonany, że Niemcy ukradną mi połowę ruskich. sto procent, stary. It's a, I am hundred percent sure. Kurde, co jest, nie? Nie, no nie gadaj, stary. Trafiło wszystko tam, gdzie miało trafić, więc teraz trzeba tutaj po prostu rozstawić węża i wycofać nasze dywizje. I teraz, moi drodzy, regenerować się manpowerowo, bo powiem tak, chyba się właśnie podbiciem Z S R R. Braki w broni się zniwelowały, ale wiecie czemu się... Ponieważ yy, ja nie będę w stanie zgarnizonować yy, tego terenu. Tak mi się wydaje. Już zobaczymy zaraz, nie? Niemców, Niemcy mi nie dadzą garnizonu. Japończycy nie chcą... A chcą mnie we frakcji, czekaj. Ty, czekaj, proszę Chińczyków o wsparcie garnizonu. Dwa miliony ludzi mi dali, co jest? <laughs> Okej. Dwa miliony ludzi dostałem na wsparcie garnizonów, stary. Zobacz, jak mi manpower się odradza, nie? Jak moi ludzie wracają z garnizonowania, chłopie. Przecież ja pół świata tym zgarnizonuję. Chińczycy giga chat, moi drodzy. Chińczycy mi dupę uratowali. Zobacz, Chińczycy mi dupę uratowali totalnie. Gdyby nie Chińczycy, to już by był, wiecie gdzie, nie? Ty, Jugosławia ładnie, Czechy ładnie, Rumunia ładnie i teraz Z S R R się nabija compliance, nie? Jak w Z S R R będę miał wysoki compliance, to będzie super, ale mam w Z S R R na razie sześć procent i dopiero go nabijamy, nie? Dobra, będę siedział i teraz wiecie, co będę wybierał? Ruch oporu będę pacyfikował i niech moi ludzie sobie odrabiają tutaj oczywiście, usuniemy tutaj te, tutaj usuniemy dziesięć fabryk. Okej, zostawimy to tak, dodamy sobie sprzęt wsparcia, dodamy sobie artyleryjkę na full, dodamy sobie pepance, dodamy sobie antery i czekamy teraz na odrodzenie sprzętowe, nie? Dosłownie. I boom. I czekamy teraz. Dosłownie czekamy. Czekajcie, ale Wixa, dołączyłem do Japonii, Chiny mi dały garnizony, czy Shaanxi mi wspomoże? Czekaj, Shaanxi mi dało sto tysięcy ludzi, Mędrzak mnie wspomoże? Nie, Mandżuria mnie też nie wspomoże, Japonia też nie, ale Chiny mi uratowały dupę, nie? Naprawdę. O kurde, ty, nacjonalistyczny Yunan. sto tysięcy kolejne. Chłopie, odradzamy się manpowerowo dosłownie teraz, nie? Ty, a Xinjiang? Kurde, nie da mi. Ale dobrze jest, panowie, nie? Dobrze jest, mamy milion ludzi w polu. Francja Vichy dołączyła do sfery dobro- dobrobytu? Co? Czemu? <laughs> Francja Vichy nie dołączyła do osi, tylko do sfery dobrobytu jakiegoś, stary. No proszę was, ludzie. Dobra, niech będzie. Na razie siedzimy i ładujemy sobie equipment, bo tego potrzebujemy i nabijamy compliance, nie? Po prostu. Po ludzku. Widzimy się po piętnastu latach ogarniania wszystkiego i powiem tak, stary. Niemcy od stu do pięciuset dywizji. U K ma czterysta sześćdziesiąt. Nie, panowie, to jest... To jest coś nie tak, wiecie, o co chodzi? To jest typical roz... Boże, mogłem aliantów pierwszych atakować, bo to jest patologia. Zdobyłem całe Z S R R, ale jakim kosztem, nie? Dobra, ruszymy na początku na aliantów. Niech sobie wzywają się do wojny i tak dalej. Świetnie. Zobaczymy, czy nasi chłopcy będą w stanie zezłomować tutaj Szwajcarię, bo to jest jako pierwsze. Grecja przyjęła wezwanie do wojny, super. Dobra, i tu spróbujemy zezłomować z drugiej strony. Tylko że ym, Turcy, cholera jasna, chyba nie przyjmą wezwania, nie? Dobra, Anglicy przyjęli, Francuzi też przyjęli. Nie, Francuzi nie przyjęli. Boże, to... Dobra, biją tę dywizję mocno. Szwajcaria dołączyła do aliantów. Świetnie, wezwij ich teraz wszystkich. Błagam cię, Szwajcaria. Dawaj Szwajcaria, nie? Musimy kontrolować od cholery terenów, żeby sobie zrobić Rzym tak naprawdę. No i musiałem uzasadniać ręcznie, musiałem wypowiedzieć wojnę Turcji. Ręcznie. Ty, te dywizje trzydzieści nawet fajną sieczkę robią. Szkoda, bo chciałem dwadzieścia siedem rozpiętości sobie zobaczyć, czy będą coś biły, czy nie. Ale no cóż, grajmy jak jest. O Boże, w Afryce dostaliśmy wciery. Nawet nie widziałem. Chłopaki, spokojnie. Dobra, czyli teraz tutaj powinienem jeszcze kontrolować Irak i Iran. Dobra. To po Iraku przyjdzie czas na ten, nie? Ty, tutaj się przebiłem nawet bez lotnictwa, lul? Nie spodziewałem się czegoś takiego. A, bo oni chyba nie byli przygotowani tak w sumie. No, bo ja się w nich wbiłem jak dzika kuna. O, leci desant, gdzie? Okej, dobra, nie ma problemu. Dobra, Turcja skapitulowała w sumie. Teraz czas będzie na Irak. Irak będzie szybki, tylko tutaj się upewnię, że po prostu rozrównamy ich z ziemią. Tutaj w Afryce to nawet nie ma naprawdę Co atakować dalej. Stójmy po prostu na tej prowincji. Tu się nasze dywizje będą przebijały. Musimy tylko punkty z zaopatrzeniem zdobyć właśnie i dobudować tutaj kolej. I wydaje mi się, że Afrykę wygramy. Bo ja wcześniej przeoczyłem tę kolej, nie? No dawaj, Andrzej. Dobra, tutaj udało nam się zepchać. Pewnie mi się zaraz alianci zdesantują gdzieś na jakąś prowincję w Afryce i w ogóle hurdur, nie? Ej, tu miałem mieć armię, co jest? O kurde, oni się odłączyli, bo poszli do planu jednak. Dobra, idziemy, to odbijemy tą Mesynę. Niewyobrażalne, jak dałoby się wyłączyć desanty w tej grze na przykład, to z chęcią bym to zrobił, tak bez, bez żartów, nie? Dobra, koleje tutaj mamy, tylko brak połączenia zaopatrzeniowego ze stolicy. Czekajcie, ja jestem chory psychicznie, czy oni mi zbombardowali tory już? Dobra, moi drodzy, mam prawie wszystko, nie? Żeby sobie odtworzyć Rzym, ale mi się kampania poprowadziła do czterdziestego piątego roku. Jakbym zdobył aliantów, to bym cztery razy szybciej to wszystko zrobił, no ale cóż, no tak wyszło, no. I e, wypowiadam wojnę Węgrom teraz, bo chciałbym, e, proszę państwa, mm, zdobyć Niemcy i prawdopodobnie Niemcy na mnie ruszą, jak dzikie po prostu, wiesz, kuny. Zobaczymy, co tutaj będzie. O, tu mi alianci atakują cały czas, ale nie spodziewali się wielkiej włoskiej armii, która jest po prostu nieśmiertelna, nie? Właśnie o tym mówię. Dobra, Rzesza Niemiecka dołączyła jako mój przyjaciel najlepszy na świecie. Dobra, czekajcie, rozciągniemy sobie tutaj jedną armię właśnie w ten sposób i druga armia jest tutaj, dobra, więc zobaczymy. Ty, Niemcy mnie zdominują po prostu tutaj, genetycznie. A, bo ja już nie mam pieniędzy na dowódców. Wytrzymaliśmy ten pierwszy napór Niemców z tego co widzę, więc będzie chyba teraz z górki, tak mi się wydaje. Zresztą zaraz zobaczymy, no. Aktualnie wygląda to wszystko bardzo dobrze, trzymamy się bardzo mocno i bardzo fajnie. Tutaj jest problem, czekajcie, a z... Zobaczmy coś. Ty, w niektórych prowincjach to my jesteśmy w stanie totalnie przełamać Niemców, tak naprawdę. Tylko tu jest za mało wojska, tu potrzebuję więcej dywizji. Chyba mi Czechy przebiją, przełamią, ale nie chcę tam kierować żadnych myśliwców ani lotnictwa. Bo tutaj widzę, że idzie ładny push. Tu jeszcze trzeba wesprzeć tę dywizję. Tutaj to w ogóle trzymamy Niemców bardzo mocno za mordę. Mają dużo manpowera i mają od groma dywizji, ale zobaczymy, no. Chciałbym to jak najszybciej po prostu zakończyć, dlatego tak bez mózgu atakuję. Albo wygram, albo przegram, tak? Takie życie. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jak to się mówi. Ty, bo on nie ma planu puszczonego. Zapomniałem, dobra. Niech on wesprze tutaj swojego kolegę na Węgrzech. Nie, powiem wam szczerze, że nawet to jakoś wygląda. Fakt, że Niemcy kontrofensywę robią, czekaj, jakbyście te, teraz jakbyście się zatrzymali i przeorganizowali, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, przecięli mnie w Węgrzech. Kurde, przepraszam, w Czechach nie zauważyłem tego nawet, lol. Chyba moje dywizje pójdą do piasku. Ty, w sumie może będę w stanie ich odratować. Czekajcie, nie wygląda to aż, aż tak bardzo patologicznie, nie? Ach, oni się tu wycofają szybciej, stary. Nie, udało mi się uratować, ale, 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 właśnie. Ty, utrzymam to czy nie? Czekaj. Tutaj chyba nie ma zaopatrzenia teraz. Nie, idzie dobrze. <laughs> Zaraz zobaczymy. Ach, nie utrzymamy tego. Kurde, no. No tak było blisko. Cholera. Włoski żołnierz jest gotowy na poświęcenia, tak? W imię Wielkiej Italii będzie ginąć i walczyć, dopóki tego zechce. Aj, Niemcy lotnictwo przeprowadzili, ale dziady. O Boże, ty, Niemcy mnie tutaj robią, ja nawet nie zauważyłem tego. Dobra, trzeba front przeorganizować. Dobra, ty byś był dotąd, tak naprawdę. Dobra, zobaczymy teraz, co się wydarzy. Mam milion trzysta tysięcy ludzi. Mam jeszcze od cholery sprzętu, mogę podrekrutować, ale bardziej to mi generałów brakuje, nie? Wiecie co, tak sobie sprawdzam. Niemcy mają trzy do pięciu milionów, ale nie mogą mieć equipmentu, jak mają straty dwa miliony ludzi, nie? Jest niemożliwe. Niestety, cały czas o słowackie Tutaj yy, wszystkie czechosłowackie jednostki padły. Tu spróbujemy wyjść poza rzekę, wiecie, bo ja bym chciał naprawdę zrobić ofensywę taką na Niemcy bardzo mocną, tylko muszę poprzebijać te rzeki, widzicie, żeby moi ludzie nie musieli ich przebijać na automacie, nie? Niemcy cały czas mnie dziobają dosłownie. Dobra, Warszawa odbita. Tutaj jakbym się przebił przez rzeki, to było wyśmienicie. Dobrze. I idziemy teraz po jednej linii po prostu tutaj, ze wsparciem wojsk zza rzeki. E, tutaj jest potężna ofensywa. Nie wiem, czy Niemcy nie będą w stanie mnie przełamać. Chyba nie. E, chociaż ja wam powiem szczerze, ja bym tych gości tutaj puścił. O, i skupiłbym zaraz lotnictwo tutaj gdzieś w Polsce, żeby tutaj osiągnąć jak największy breakthrough, nie? Żeby jak największe załamanie frontu tutaj osiągnąć. To było, mi się wydaje, w porządku. I teraz spróbujemy tutaj ruszyć tym gościem. Dobra. I teraz spróbujemy wejść tędy do Europy. Już olejemy Węgry, nie? Oni mają dosyć olbrzymią przewagę na froncie, Niemcy. W sensie może nie w Polsce, ale ogólnie. I problem jest z tym, że oni mają cały czas plan odpalony, dwadzieścia cztery na siedem. Ty, ale większość Polski już zajęliśmy. W sumie więcej zdobyliśmy niż straciliśmy tych terenów. Bo tutaj musimy się pilnować, żeby nie wchodzić na tereny dla nas niewygodne. Nie no, dobrze jest. Jak wejdziemy do Poznania, świetnie, to tu linia zaopatrzeniowa sobie odżyje i będzie wspaniale. Zaczniemy sobie budować tutaj już oczywiście lotniska. Ty, ja mam siedemdziesiąt jeden dywizji nieprzydzielonych. A dobra, w sumie. Dobra, zrobimy dziki, yy, po prostu szał małpy, nie? Wiecie, ja sobie wezmę tutaj tych po prostu ludzi na nowy teatr, tych ludzi też na nowy teatr, tych ludzi też na nowy teatr muszę wziąć. Ciebie i ciebie nowy teatr. Okej. I tutaj wystawiłem siedemdziesiąt dywizji. Wiecie, co z nimi zrobię? Oj, wy chyba wiecie. Ustawię ich na linii i puścimy, puścimy plan, wjedziemy na ostro tymi dwoma armiami, nie? W sensie ta armia już atakuje, już atakuje, a ta druga ma dojść, złapać organizow- zorganizowanie i ich wspomagać w ofensywie. Bo wiecie, coś dziwnego zauważyłem, że tutaj Niemcy mają po jednej dywizji, a tutaj mają po dziewięć na kratkę, nie? I to było trochę, trochę dziwne, ale okej. Niestety nie mam generałów do przydzielenia, szkoda. Dobra, i teraz oni też wspierają ich razem w ofensywie. No i ruszamy, nawet lotnictwa tutaj tak naprawdę nie potrzebowaliśmy. Ale damy sobie już jakieś wsparcie nad Berlin, nie? A Berlin to już dawno padł, chłopie. Dobra, lecimy po te Niemcy, zdobywamy je, moi drodzy, i mamy wie- Wielki Rzym, czy jak to tam się to nazywa. Taka w sumie miał być, miała być kampania for fun, a wyszło z tego cholera wie co tak naprawdę. No i nareszcie upadli. O, jak ja lubię po prostu takie, wiecie, mm, uczucie, że na przykład zdobyłeś całe Niemcy, ale prowincja kosztuje dwa tysiące, bo tak, wiesz, o co chodzi, kolego? Po prostu, bo tutaj jest jak jest, po prostu i ty dobrze o tym wiesz, nie? Tak można zaśpiewać tak, takimi słowami po prostu, wiesz, piosenkę, nie? Super jest, stary. Kurde, ale się dobrze bawię, nie? Dobra, moi drodzy, jest konferencja gotowa, tak? Więc teraz, moje kochane dzieci, robimy tak. Tutaj jeden plan i tutaj drugi plan i dążymy do dojścia do Francji. Właśnie tak. Moi drodzy, musimy kontrolować jeszcze Holandię, Barbanację, Luksemburg, Szwajcarię, Portugalię, Belgię, włoskie, hiszpańskie, francuskie, bla, bla, bla. Zrobimy to, damy radę, luzik, blusik. O, a tutaj mi się wbili, nawet nie widziałem, stary, nie? Nawet tego nie widziałem. Dobra, i tu staramy się skontrować troszkę chociaż, bo oni się, widzę, wbijają jak gangrena po prostu na całe Włochy. Moi drodzy, teraz dosłownie leci tępy push, nie? Tępy push. Trochę mi nie wyszło to wszystko tak, jak chciałem to zrobić, nie? Tak naprawdę. Mogłem aliantów pierwszych rąbać, bo tak z tego co widzę, to danie aliantom rozwinięcie się po prostu to jest jak komórki rakowe. Oni się rozwijają, tak wiecie, nie? A jeżeli chcecie zobaczyć więcej kontentu z Hearts of Iron cztery, to kliknijcie ten materiał.